Mówi się o twojej książce jako o polskim Greyu. Ciebie to irytuje, schlebia ci to? Jak ty oceniasz te porównania?
Wiesz co, to porównanie jest bardzo zasadne, dlatego ja pozwoliłam je umieścić na mojej książce, z tego względu, że to już jest sygnał, wiesz, no moja okładka, na pierwszej okładce był mężczyzna i napis 365 dni. Równie dobrze mógł być to poradnik turystyczny. Grey był takim prekursorem, co nie znaczy, że był pierwszą książką, był po prostu dobrze rozreklamowany i dzięki temu można było na nim oprzeć pozostałe wszystkie książki. Też są bardzo często porównywane do Greya, żeby czytelnik po prostu wiedział, co kupuje.
Blanka, no więc rozmawiałyśmy o tym hejcie, czy cię dotyka, ale może być go jeszcze więcej, bo druga książka i o tej drugiej książce chcę porozmawiać. Jak długo trwał proces pisania jej? Czy to poszło szybko, czy odbywało się długo i dopiero teraz zebrałaś wszystko do kupy?
I na wyżyny próżności wzbiłam się i umieściłam samą siebie na okładce Enjoy, hejterzy do dzieła.
Tak. Tak.
Jeżeli chodzi o pisanie książki, to prawda jest taka, że pierwsza i druga część to była kiedyś jedna książka. Ja napisałam ją, ja ją siadłam i ją napisałam, no mówiąc najprościej.
Okej.
To trwało między 2 a 3 miesiące, także to było bardzo szybko. Ale w pewnym momencie stwierdziłam, że tak naprawdę dobrze by było marketingowo między innymi też podzielić tą książkę na pół. Co zrobiłam i jak wiem, wyszło to całkiem zgrabnie z tego względu, że książkę pierwszą część skończyłam w takim momencie, że no dostałam nawet jedną wiadomość na Instagram, że jeżeli szybko nie wydam drugiej, to ktoś mnie obleje kwasem.
O Boże, aż tak.
No, aż tak. Ale nienawidzą mnie moje fanki i kochają jednocześnie za zakończenie książki, bo to jest tak, jakby ci ktoś w trakcie najlepszej sceny w serialu wyłączył telewizor.
Aha. Wracając jeszcze do tej drugiej książki, powiedz mi, jakie są twoje plany zawodowe? Pytam o ten aspekt pisania książek, bycia autorem na przyszłość. Czy ty planujesz tych książek wiele, czy ty w ogóle jakby, wiesz, tego nie planujesz, to po prostu tak wychodzi z ciebie?
No, jeżeli chodzi o 365 dni, czyli o jakby o sagę, tak to nazwijmy, bo ja nie ujawniam jeszcze, ile jest części tej książki.
Mhm. Tak. No właśnie, ja próbuję tutaj, wiesz, wydrążyć, <laughs> ale wiem, że się nie dowiem.
Nie dowiesz się, sorry. To ona się ze mnie wylała.
Mhm.
To była książka, którą ja napisałam jednym tchem. Naprawdę, gdybym mogła wtedy pisać cały czas, to myślę, że ona by powstała w 2 tygodnie. Gdybym nie musiała jeść albo spać.